Kolejna długo wyczekiwana zasiadka, tym razem na stanowisku numer trzynaście. Był to wypad pełen przygód w związku z bardzo dynamicznie zmieniającą się pogodą. Szybkie rozłożenie obozowiska było kluczowe, gdyż prognozy pogodowe na nadchodzące popołudnie i w dalszej kolejności noc nie były optymistyczne. Wszystko wskazywało na to, że czeka mnie łowienie w ulewnym deszczu. Szybko uzbroiłem pierwszy zestaw w przynętę. Oczywiście tradycyjnie na włosie wylądowała Mega Wanilia firmy Bandit Carp. Zanętę składającą się z kulek i granulatów zalaną likwidem waniliowym umieściłem w komorze łódki.
Korzystając z wolnego stanowiska numer dwanaście, swój zestaw wywiozłem w jego obręb, a konkretnie w okolicy przesmyku na stanowisko piętnaste. Przynętę położyłem na spadku koryta na głębokości jeden przecinek osiem metra. Jeżeli jest taka możliwość, staram się jak najbardziej rozciągać obszar łowienia. Drugi zestaw przygotowałem do rzutu, zabezpieczając haczyk pianką rozpuszczalną. Na włos założyłem drugiego mojego pewniaka, czyli czosnek ryba firmy Bandit Carp. Zbalansowałem przynętę przez połączenie połówki kulki pływającej z połową tonącej kulki zanętowej. Stanowisko numer trzynaście daje tą możliwość, że wędkarze nieposiadający łódek zdalnie sterowanych mogą bez najmniejszego problemu obławiać cały obszar z rzutu. Aby nie wykonywać ekstremalnie dalekich rzutów na dystans około stu dwudziestu metrów, bo taka jest mniej więcej odległość ze stanowiska do wyspy, w okolicach której znajdują się najlepsze miejscówki, postanowiłem podejść jak najbliżej się da. Z tego miejsca bez większych problemów jestem w stanie posłać zestaw w każde miejsce w pobliżu wyspy. Wybrałem przesmyk między wyspą a brzegiem. Na początku obrałem azymut w postaci drzewa. Jest to zawsze dla mnie punkt, w który celuję podczas wykonywania rzutów zestawem lub rakietą zanętową, jeżeli decyduję się na taką formę nęcenia. Na brzegu zawsze zaznaczam dokładnie miejsce, w którym stoję za pomocą kamienia lub gałązki. Dzięki temu odległość późniejszych rzutów jest zawsze taka sama. Za pomocą dippera namierzyłem spadek i właśnie na nim wytypowałem miejsce umieszczenia przynęty. Gdy dipper znajdował się centralnie nad wytypowanym punktem, szybko zahaczyłem żyłkę o klips na szpuli kołowrotka. Działa to na zasadzie blokady i nie pozwala uwolnić więcej żyłki ze szpuli. Przed zwinięciem dippera za pomocą markera, a dokładnie jest to farba w tubce, zaznaczyłem na żyłce kreskę, jako mój punkt, w którym ponownie będę blokował żyłkę za pomocą klipsa, po każdym holu ryby lub przy przerzucaniu zestawu. Marker ten polecam każdemu. Bez problemu farba czepia się żyłki, jak również bez problemu możemy ją z niej usunąć. Trzeba nawet poprawiać zaznaczenie co kilkanaście rzutów, co nie jest kłopotliwe i uważam to za największy plus tego markera, gdyż dzięki temu żyłka po kilku zasiadkach w różnych miejscach bez mała czyści się sama. Wygląda to tak, że jeżeli ponownie wracam do odległości, na jakiej łowię, wykonuję jeden luźny rzut w dowolne miejsce na zbiorniku i powoli zwijając wyłapuję kreskę na żyłce. I właśnie w tym miejscu, gdzie jest zaznaczenie, zakładam żyłkę ponownie na klips szpuli. Udaję się ponownie do miejsca rzutu i posyłam zestaw. Nie muszę dzięki temu ponownie sondować dna. Następnie odpiąłem dippera, a w jego miejsce założyłem przypon i zarzuciłem zestaw.
Wszystko to daje mi bardzo precyzyjną powtarzalność rzutów, a zestawem zawsze trafiam w ten sam punkt. Przed powrotem na stanowisko zanęciłem miejsce kilkoma łopatkami zanęty składającej się z różnej frakcji, a podstawą miksu były kulki czosnek ryba o średnicy dwadzieścia milimetrów. Wszystko oczywiście zalane dipem, którego mała buteleczka znajduje się w opakowaniu. Obficie nęcąc cały przesmyk, większość miksu lądowała około dwóch metrów od zestawu. Tylko jedną łopatkę posłałem centralnie na zestaw, licząc na to, że większa ryba, która z reguły żeruje głównie na skraju gęsto zanęconego miejsca, zachowa mniejszą ostrożność i skusi się na podaną przynętę. Linia brzegowa stanowiska numer trzynaście umożliwia powrót z wędką na stanowisko po położeniu zestawu, gdyż nie napotkamy po drodze wysokich przeszkód, na przykład w postaci drzew. Wystarczy tylko wracając otworzyć kabłąk kołowrotka i dłonią kontrolować wysnuwanie się żyłki ze szpuli. Prognozy powoli zaczęły się sprawdzać. Załamanie pogody rozpoczęła burza, a ciągłe, intensywne opady deszczu trwały prawie całą noc. Szybko podnoszący się poziom wody zmusił mnie nawet do wycofania się z namiotem poza obręb stanowiska, które zmieniło się nie do poznania. Mimo ciężkiej nocy napawało mnie to optymizmem, gdyż wiedziałem, że takie warunki sprzyjają żerowaniu ryb. Nie pomyliłem się. W nocy doczekałem się dwóch brań pięknych ryb. Pierwsza ryba ze stanowiska dwanaście, a druga z prawej wędki z przesmyku.
Po wypuszczeniu ryby szybko zabrałem się za przygotowywanie zestawu do rzutu. Pijankę zastąpiłem siatką P V A z samymi kulkami, oczywiście o zapachu czosnek ryba. Ten zapach zawsze rewelacyjnie sprawdza mi się na wyższej wodzie, kiedy roślinność przybrzeżna jest zalewana i wypłukiwany jest z niej naturalny pokarm, na którym żerują karpie. Kulki z tej serii mają coś w rodzaju posypki. Dzięki temu nie muszę ich kruszyć w celu stworzenia delikatnej chmury zanętowej. Ich zewnętrzna powłoka bardzo szybko oddaje zapachy do wody, a sama kulka znakomicie trzyma strukturę.
Oczywiście donęciłem miejsce łowienia, tym razem już samymi kulkami. Rozrzuciłem je dość szeroko, aby ryby musiały się natrudzić, żeby je wszystkie wyzbierać, przez co utrzymywałem je dłużej w łowisku. Lewą wędkę przestawiłem natomiast w obręb swojego stanowiska, gdyż na stanowisko dwunaste przyjechali inni wędkarze. Wybór padł na zatoczkę w wyspie. Tam wywiozłem zestaw, gdyż jest to bardzo obiecująca miejscówka. I pozostało mi tylko czekać. Nie trwało to zbyt długo. Na prawym kiju mam branie już po około godzinie od zarzucenia. Hol daje dużo przyjemności, gdyż rybę muszę przyciągnąć z odległości stu dwudziestu metrów, a ryba jest bardzo waleczna. Karp w granicach trzynastu kilogramów zameldował się w podbieraku.
W nocy następuje kolejne branie i znów prawa strona pracuje. Czosnek ryba sprawdza się znakomicie w okolicach linii brzegowej, zgrywając się z zapachami naturalnego pokarmu. Ten śmierdziel był strzałem w dziesiątkę.
Podsumowując tą zasiadkę, stwierdzam, iż dokładne przygotowanie się i opanowanie techniki łowienia z rzutu, nie pomijając żadnych szczegółów, daje zadowalający efekt i dużo satysfakcji. A stanowisko numer trzynaście pokazuje, że jest dla każdego wędkarza, nawet takiego, który nie korzysta ze sprzętu pływającego. Po raz kolejny pokazuje to, jak ciekawe i jak różne są stanowiska na tej wodzie i jak wiele można się nauczyć, przyjeżdżając w to urokliwe miejsce na mapie łowisk polskich. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym odcinku.